Mam pytanie o uzależnienie się od samookaleczeń. Dobrze by było, by ktoś o tym też powiedział. Kiedyś byłam uzależniona od tego. Zgadza się, w aspekcie samookaleczeń oraz uzależnień jest wiele podobieństw. Krótkoterminowa ulga emocjonalna. Samookaleczenie często przynosi natychmiastową ulgę w trudnych do zniesienia emocjach, takich jak pustka, złość, strach, smutek, lęk. I ta ulga może działać jak nagroda wzmacniająca te zachowanie do tego, aby powtarzać to kolejny raz. Kolejne podobieństwo jest to wzrost tolerancji. Inna kwestia to jest uraz fizyczny, który powoduje to, że w organizmie wydzielane są endogenne opioidy działające jak środek przeciwbólowy. I te opioidy działają na te same receptory co morfina lub heroina. W wyniku tego osoba okaleczająca się może doznawać ulgi, a także euforii. Podobnie też jak przy uzależnieniu od substancji psychoaktywnych, samookaleczanie może działać na zasadzie negatywnego wzmocnienia, czyli że nie tyle daje przyjemność, a usuwa nieprzyjemny stan emocjonalny. Organizm i mózg uczy się wtedy, że poprzez takie działanie napięcie psychiczne się zmniejsza. Pogody ducha.